Już Heraklit ogłosił, że wszystko się zmienia, bo zmienność to najważniejsza cecha czegoś, co nazywamy życiem. Dlatego z rozwoju duchowego nie można uzyskać dyplomu. To nieustający, nigdy nie kończący się proces. Najczęściej wchodzimy w to z powodu jakiegoś życiowego kryzysu. No, w moim przypadku na przykład to był, to był rak. To był potężny kopniak, który z siłą wodospadu wepchnął mnie na ścieżkę rozwoju duchowego. No bo nieszczęścia to okazja do nauki. Jeśli tak do tego podejdziesz, ustępują. Co prawda pojawiają się nowe, ale na tym przecież polega nauka. Dobry nauczyciel, jakim jest nasza dusza, zawsze dostarczy nowych pomocy naukowych. Zawsze.